Okej, chyba jestem już. Jestem na żywo, dobra. Podgłośnić. No teraz będzie. Czekajcie. Sekundę. Co? No co jest? Nic się nie dzieje. A audio mam? Ja nie mam audio. O, dobra, słuchajcie. Teraz ściszmy to na przykład. O, dobra, słuchajcie. Teraz ściszmy to na przykład. Aha, było słychać, słyszałem. Dobra, to trzeba trochę podgłośnić. O. Aha, było słychać, słyszałem. Dobra, to trzeba trochę podgłośnić. O. Dobra, będzie git. Dobra, będzie git. Is it other from e, e. D, A. Co jest? Gdzie jestem? <clears throat> Ja nie mogę. No dobra, wszystko jest. Dobra, jest git. Muszę tylko coś sprawdzić. Uh, the reason, ona, ona, e, e. O kurde. I, ile? O ile mam Robuxów? Mam pięć Robuxów. Jakiś kupię za pięć. <clears throat> Pedro, Pedro, P. Etcetera, Artesanio i Santa Fe. Pedro, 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 P. Pedro, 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 P. Cinianio i Santa Fe. Kurde, nikogo nie ma. Co? I Santa sto dwadzieścia osiem K B S-ów jakieś. Fe. Pedro, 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 P. I Santa Fe. Pedro, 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 P. Pedro, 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 P. Jak to zmienić? Pedro, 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 P. Pedro, Pedro, Pedro. O, zostawione. Santa Fe. Pedro, Pedro, Pedro. Jest to, dobra, zbiór. I Santa Fe. Pedro, Pedro, Pedro. Nianio i Santa Fe. Pedro, Pedro, Pedro. Ile mam siódmy? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, nie. szesnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści huge mamy, yo! trzydzieści huge. trzydzieści huge mamy. Co to jest? Siaja. To kurde, nie chcę tego. O, to super. Nie mogę zapomnieć. A, nie chcę. Nie chcę tego.
All I know is ten thirty-five and I can feel your arms around me.
Będzie git.
Let 'em drown me. All I know is ten thirty.
Nie wiem, czy do prawa autorskiej nawet nie ma. <laughs> Chyba ma.
Every day I go places in my head.
Może dropnę Huge Fancy'ego. To jest. <clears throat> Dobra. Kurde, jego nie ma. Same buciska. Cześć. Cześć. Co się stało? Mm. Mogę tego Discorda odpalić, czy ciągle nie? Nie mogę odpalić Discorda. Coś nie wiem. Pewien.
W głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
I
Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęło się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby znowu się pojednać.
<clears throat> Dobra.
Siebie wspierać, rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, Proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas
Kurde, czterdzieści stóp dwadzieścia osiem siedem.
są dla ciebie młode ofiary. Nigdy nic ci nie zrobiłem, traktujesz się jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Nie jednemu od wielu lat najbliższych ziomów brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak jestem tego W głębi duszy o tym że gdzieś na szczycie góry wszyscy
Wiem. Tego pewien. Wiem. Gdzieś razem zwracamy się, gdzieś czytaś, który kocha i rani nas w dzień, na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy się. Spotkamy się daleko. Daleko i bardzo wysoko. Tam pada nogą, gdzie spokój, harmonia i natury zew, gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew, wschód słońca pada na twarz, twarz, pełna twą duszę, która ciągle masz. Na sobie, że czucie jest nasz, ale on, ono wcale nie ci znane, było pisane i pisane też znam, potem się sam, kiedy więcej będziesz sam, spotkasz ludzi, którzy tak bardzo kochałeś, a nawet nie widziałeś, nadal kochałeś, czy nie zostałeś. Tak spoglądasz na błękitne niebo, w sercu tylko serca, nie ma szczęścia, a nie pecha. Nikt nie złości, nikt nie docieka. Człowiek obok człowieka z nurtem płyną jak rzeka. Tam wszędzie rzeka. Jestem tego pewny. W głębi... Jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha, rani czasem na szczycie góry. Razem spotkamy się.
Go, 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 ja, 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 go, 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 ja, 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 Wszyscy się spotkamy, ja,
<clears throat> Jestem tego pewny.
Jest tam na niebie. Dziś to właśnie taki czuć. Kurde, ale mi dosłownie YouTube usuwa zasięgi. Będzie trzeba sobie coś zrobić. Czuję brak mi słów. Tańczę tu całą noc. Nie, nie, to też, tu zachodzi słońce i niebo jest czerwone. To wszystko, gdzie zachodzi słońce i niebo jest czerwone, a kolor twoich ust. No kurde. No Discord mi się odpalił, czy nie? No za cholerę mi się nie chce Discord. Nie odpali się. O, odpali. Coś idzie. Coś się stało.
Choć nie wiem, jak sam trzymać dystans, powoli hamuje we mnie puls. Parę ran zadanych z bliska, a ty jak plaster na mój ból. Szukałem wszędzie leku na moje rozdarte D N A, ale nic nie działa jak, nic nie działa jak kolor twoich ust.
Tam na niebie
Moi, moi drodzy, zbęgujemy kubas, zbęgujcie kubaska.
Sama nie wiem, czy jutro znajdziesz mnie tu. Jesteś słodki jak Malibu.
Mamy własny film, mamy parę klisz, tylko daj, tylko daj mi znak. Przywitamy świt, będzie co ma być, miniemy czas. Zabiorę ciebie na drugi brzeg, zrzucimy dach, zgubimy stres. Do bagażnika wrzucimy twój uśmiech. Bez ciebie nie usnę, bo działasz na mnie jak lek na samotność. Z tobą razem chciałbym się odbić. Przytul mnie mocno, nic się nie stanie. Powiedz, co czujesz, tak na mały palec.
Jak kolor twoich ust.
Aha. Na polikach róż.
Całe lata, świat figle płatą raz
Już.
Jesteś tu i teraz i ja jestem tu też. Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Musisz wiedzieć, nie rozumiem, co się ze mną dzieje. W środku coś pikuje, ale co to nie wiem, boli i pulsuje.
<clears throat>
Dobrze, że mam ciebie, dobrze, że mam. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak
No zobaczymy.
Kurde.
ty.
Polećmy gdzieś sobie, tylko we dwoje, awantury na potem. Mam dosyć tej miłości, gdzie moje szczęście? To o ciebie chodzi tu znacznie częściej. Żal spływa mi po gardle, martwię się. Gdzie ty jesteś? Gdzie znów wcięło cię? Polećmy gdzieś sobie, tylko we dwoje, awantury na potem. Boję się, mało ważne momenty biorą do tańca mnie. Ty się znów zaczynasz, zaczynasz się, uważaj, bo stracę cię.
Co to jest? Nie.
Polećmy gdzieś sobie, tylko we dwoje, awantury na potem. Późno, by wycofać parę słów. Nie zdążył opaść kurz, a ty zaczynasz się znów. Pięć sekund mam do setki, tętno się rozkręca. A gdyby to odwrócić, że to ty na mnie czekasz. Polećmy gdzieś sobie, tylko we dwoje, awantury na potem.
Hmm.
Boję się, mało ważne momenty biorą do tańca mnie. Ty się znów zaczynasz, zaczynasz się, uważaj, bo stracę cię. Polećmy gdzieś sobie, tylko we dwoje, awantury na potem. Postawiony dom na głowie, każdy idzie w swoją stronę.
Ej.
Trzeba zgody nam po zmroku. Polećmy gdzieś sobie, tylko we dwoje, awantury na potem. Boję się, mało ważne momenty biorą do tańca mnie. Ty się znów zaczynasz, zaczynasz się, uważaj, bo stracę cię.
Dobra.
Polećmy gdzieś sobie, tylko we dwoje, awantury na potem.